And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And you can't fight the tears that ain't coming, or the moment of truth in your lies. When everything feels like the movies, yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am.
Teraz ja, ty. Ojojojojoj. Teraz ty, ja. Teraz ja, ty. I coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zamknęliśmy przed niebem. Teraz ty, Ja. Yo! Ej, mów, jeśli trzeba ci znów kolejnych słów, tak łatwo wychodzą ci z ust, ja te swoje, że wbijają się w mózg, jak sercem nóż. I cóż, że boli, to je wypluwać jak już i jest za późno, już razem nie sięgamy do chmur. Nie mogę latać, już nie trzeba mi piór, tylko w dół. I nieważne, że oddałbym tyle, żeby cię dotknąć na końcu i na początku jest samotność. Teraz ja, ty, coś jakby nie wiem. Teraz ty, ja. Teraz ja, ty. I coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zamknęliśmy przed niebem. Teraz ty, ja. Siedząc tu i czekając na jakiś cud, patrząc jak ucieka cały twój trud, trąci brud moich uczuć, spróbuj to poczuć, nie mając nic, używając swych oczu. Płacz, tego tak naprawdę ci brak. Jestem tu, czekam i daję ci ten znak. Patrz, to jest jak powolne umieranie. Wypluj mnie już, niech się stanie. Idę, a moje serce nie przestaje bić. I wciąż idę, a w mojej głowie niebezpiecznie nic. Yo, yo. Gubimy miejsca, odnajdujemy ludzi co krok. Budzi się mrok, opada na mój blok i twój blok to dla miasta. Tak rodzi się noc i widzę nas tam. Jedna gwiazda szuka tu swojego gniazda i zgasła. Tu każdy żyje, by żyć, ale o sobie już nie wiemy prawie w ogóle nic. Kolejny mit, puste słowo i krzyk, zamknięte okno. Na końcu i na początku jest samotność. Nie obchodzi mnie cały świat i to, że jest gdzieś obok. Kolejny dzień, nie chce mi się nawet ruszyć głową. Z pomiędzy nas płynie sygnał wysyłany w kosmos. Hej, mów, jeśli trzeba ci znów kolejnych słów, tak łatwo wychodzą ci z ust. Teraz ja, ty. Ojojojojoj. Teraz ty, ja. Teraz ja, ty. Coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zamknęliśmy przed niebem. Patrz, to jest jak powolne umieranie. Wypluj mnie już, niech się stanie. Ile? A moje serce nie przestaje bić. I wciąż ile? A w mojej głowie niebezpiecznie nic. Teraz ja, ty, coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zamknęliśmy przed niebem. Teraz ty, ja, punkcik na mapie i papierze, to co było, nie było, to się wydaje. Teraz ja, ty, coś jakby nie wiem, a nie wiem, bo ten level zamknęliśmy przed niebem. Teraz ty, ja, punkcik na mapie i papierze, to co było, nie było, to się wydaje.
Jestem ryjem!
Nagrywasz, mówiłam!
Zaraz pokażę! Zaraz pokażę! A to nie pokażę, nie pokażę! A pokażę! I pokazała! Tego to nie będziemy słuchać. Okej! A to znowu się... Ale... Strasznie ludzi, nie? To pokazuje, a to... Uwaga, pokażę!
Weź Eska.
Ktoś mi piaskiem przysypał.
Jaka jestem czarownica.
Czekaj, zobaczę, jak wyglądam.
ja też, Czekajcie. A ja...
Ty jesteś brzydka.
Pokaż, jak wyglądam.
Ojebana. Ryba się opala.
Pokaż mi, jak wyglądam. Czerwona jestem. No ale ja tu jestem, weźcie mnie. Frytki. No weź. Ale nagrywasz czy robisz zdjęcia?
A nagrywam.
O Jezu, moje cycki.
A moje... Ej, ale piasku mam pełno.
O. Wiecie, jak zaczniemy? Znaczy się wyłączy. To nie wyjdzie. <laughs> Nie mogę założyć. Au.
Ryba się opala.
No nie gryź mi, idiotko!
To jest tak, jesteśmy głodne.
No.
Czekamy na chłopaków.
A oni nie wracają.
A oni gdzieś poszli.
Bo chcą nam zrobić na złość, bo ogólnie.
Ale jak przyjdą, to powiemy im, dlaczego tak krótko, bo chcieliśmy się jeszcze poopalać.
No, do tego kurczaka.
No.
No, ale nie powiemy im, że to było zaplanowane.
Ale w ogóle to... Ale cicho.
Zamknij japę.
W ogóle wczoraj nam się chciało normalnego jedzenia, więc oni poszli na fast foody, a my zamówiłyśmy kurczaka w panierce z sałatką i z
Obiadzik taki
No jej, ale był dobry.
kurczakiem. Kurczaka w panierce.
<laughs>
No i czekałyśmy na niego 40 minut.
I kurczak tam był. Ale
Ale cicho, nie mówcie nikomu.
I trochę przypomnieliśmy.
Daj mi się woda pić.
no, ale już jest wszystko w porządku.
Dlaczego zakręciłaś?
Dlaczego zakręcisz tam mnie?
Przepraszam. Oła.
Poczekaj, pomóż mi odkręcić.
Mi się też chce pić.
Albo mi się wydaje, albo... A nie, to nie on. Myślałam, że to Adaś z tym za swoją sakwą.
A tam Czechoska leży.
A, ale jesteśmy zajebiści.
Już mnie pieką ramiona, wiecie?
Daj mi się
A ja leżę na piasku centralnie.
A mnie Patrycja zasłania nic. No daj to suko.
Co?
Ops, ops, cycki, cycki.
Co ona? A. Dobra, wyłączam.
Kto ma korek? Masz, Georgia.
Nie mam korka. Ani idziemy na... Jestem... Pokaż mnie. Jestem foczką.
Jesteś morświnem.
Morświnem.
Foczką.
Albo jak ryba powiedziała, morfsinem.
Patrycja jest morświnem. Morświnem.
O, idą chyba.
Gdzie?
Ale nie, oni byli bez koszulek, co?
No.
No.
To nie oni w ogóle jakieś ślepy wy jesteście.
I po prostu tak mnie brzuch boli, jestem strasznie głodna.
A ja mam pełno piasku.
Ja muszę sobie...
Wszędzie. Mam wszędzie piasek.
Pełno piasku.
Wszędzie, wszędzie piasek. I mi ktoś grzebie.
Dobra.
Szpyra prawie jest nakręcony, żebyśmy na noc, to gadajcie.
A co tak szybko przyszliście? Jeszcze chciałyśmy się poopalać.
Co?
Czemu tak szybko?
Czemu tak szybko? Chcieliśmy się poopalać, jeszcze do wody wejść.
No.
No to jak nie, spokojnie, no chcecie, no to się opalajcie dalej.
Dobra wiadomość. Do jutra zostajemy.
A kurwa!
Widzi pan, jak się cieszą.
Ale to żart był, no ej.
Tylko że śpimy na plaży.
No fajnie, nie?
A jak będzie burza?
Widzi pan, co mi się podoba.
Aśka przytyła.
Jaka świnia.
Proszę pana, bo ja się opalę nierównomiernie, jak jeszcze na jeden...
Pokrowiec cały piasku masz. Chodź sobie zdjęcie zrobimy.
To je ja i ryba.
Wyglądam jak debil, jak Chopin i w
Ja jak
Pan to może schowa, bo ja to
ogóle.
wyglądam?
zgubię.
Ty to wyglądasz w ogóle jak tego Chopina, że szok.
Dobra, idę do wody.
Gra na gitarze. A jednak można nauczyć stwora wodnego. <laughs> I jeszcze tak.
Znam cię na pamięć.
Nie możecie przyjść tamtędy.
Obok jesteś wciąż i nie ma cię. Nie potrafisz wprost nie kochać mnie. Może to nie nam pisana jest taka miłość aż do życia kres. Gdzie ta keja, a przy niej ten jak gdzie ta twoja wymarzona wstań? Gdzie te wszystkie sznurki otyszła? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, a przy niej ten jak gdzie ta twoja wymarzona wstań? W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? To gdzie to jest?
Ale cyknęło. Nie, ja.
Pana był za nami jest.
Pana.
Zostaw, zostaw, daj, daj.
Daj, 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 daj. Jak to nie?
Nie wiem, ale każdy to swoją nogą tak wiesz.
Nie,
Morświn.
Dziękujemy. My też dziękujemy.